Zgadzam się z argumentacją prezydenta Nawrockiego. Mam wrażenie, że on chciał stworzyć jakiś taki celowy spór pomiędzy miastem i wsią i jasno opowiedzieć się po stronie, po stronie wsi. No, trzymanie psa na łańcuchu jest no, bardzo okrutne, tak? To, to z... Pies nie powinien być żywym dzwonkiem. To jest niestety jakaś niechlubna tradycja, że pies ma informować o tym, czy ktoś zbliża się do gospodarstwa. Niejednokrotnie słyszałam historię o tym, że te łańcuchy wrastały psom w szyję. Niezwykle te zwierzęta cierpiały. Ja też przypomnę, że nie ma obowiązku posiadania psa. To nie jest tak, że jest nakaz i każde gospodarstwo musi psa mieć. Jeśli ktoś nie jest w stanie zapewnić psu odpowiednich warunków, to po prostu nie musi takiego psa mieć. I ta argumentacja pana prezydenta Nawrockiego, że tworzymy jakieś kawalerki dla psów, też nie ma racji bytu, bo to są europejskie rozwiązania, tak, że psy, o ile ktoś nie weźmie psa do domu, bo to jest oczywiście najlepsza opcja, żeby pies spędzał czas w domu, żeby nie był narażony na działania czynników atmosferycznych, czy to mrozu, gradu, deszczu, upału, to no jakby nie ma tutaj innej opcji, by wprowadzić kojce.